Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy na gruszkach, zajmujemy się przypinaniem. Te drzewa były sadzone rok temu. Pierwsze co było robione, tej pracy chyba Wam nie pokazywałem, czyli przywiązywaliśmy tutaj jedną i drugą odnogę. To jest taka fałka, tu z daleka będzie to może lepiej widoczne. Czyli takie V, tu pomiędzy bambusami sadzone było drzewo i zarówno do jednego, jak i do drugiego bambusa są przywiązywane gałęzie i tak w ten sposób ma to rosnąć. Natomiast cała reszta gałęzi, która została, jest przypinana. Już Wam pokażemy na zbliżeniu takimi, o tutaj widać, takimi oto klipsami. W ten sposób po prostu kiedy przyjdzie owoc, będzie ciężar, żeby to się nie łamało, a utrzymywało się na drutach. A więc takie mieliśmy pracę. Tak samo robiliśmy te krzyże. Tutaj to co widać, druty, wiązanie. No i teraz tymi klipsami sobie przywiązujemy. Kolejna praca to na, na starych gruszkach, na starszych gruszkach został jeden sektor bez dodatkowych bambusów. Będziemy tam zakładać te bambusy, to klemować i odnogi, które już przy cięciu zimowym były specjalnie zostawiane dla produkcji, będziemy przywiązywać. No to wszystko chodzi o produkcję. Czyli w Holandii tej ziemi nie ma dużo, no bo to jest mały kraj, ale tu wszystko jest nastawione na produkcję, czyli żeby na hektarze było jak najwięcej tych owoców. Że możecie sobie zobaczyć, że to jest dosyć gęsto posadzone. Każde drzewo ma dwie odnogi do bambusa, reszta gałęzi jest przypinana do bocznych drutów. I tak to wygląda. Jest to, jest to styl V, dosyć popularny tutaj. Że możecie sobie porównać, jak to jest u Was. No owoce za bardzo tutaj nie ma co patrzeć. Tej wielkości są gruszki na, już patrzę, na dwudziestego dziewiątego maja, no bo to jest dopiero rok temu były sadzone, więc, więc tutaj nie, nie, nie należy się spodziewać jeszcze fajerwerków, jeżeli chodzi o wielkość i ilość tych owoców, bo to są dopiero roczne. Myślę, że gdzieś przy, po, po trzech latach to już powinno bardzo fajnie wyglądać, no ale wiadomo, nie od razu Rzym zbudowano. Także przy sobocie taka praca. No i to, co, to, co uwielbiamy, czyli słońce. Naprawdę pół roku, gdzieś tak już od października, to ta pogoda masakrycznie słaba była, zimno, deszczowo. W kwietniu zaledwie, jak dobrze pamiętam, dwa dni a, z temperaturą powyżej dwudziestu stopni, a nawet się zdarzyło w momencie, kiedy byliśmy na święta w Polsce, że tutaj w Holandii również spadł śnieg. Także bardzo długo ta temperatura nas nie rozpieszczała, ale teraz z, z obecnych prognoz wynika, że powyżej dwudziestu stopni to już ma się utrzymywać bardzo długo. Nie będzie tam spadków, jeżeli chodzi o niższe temperatury, czyli po dwadzieścia parę stopni. Bardzo fajna e, pogoda, zwłaszcza dla tych drzew, żeby to wszystko fajnie rosło, nie za gorąco, nie za zimno. No i pamiętajmy, my jesteśmy w Holandii, więc tutaj tym razem nie pokażemy palcem. O, tak jak widać, mamy te zraszacze, tu jest wszędzie woda, wszędzie kanały, więc nie ma problemu w momencie, kiedy tych opadów deszczu nie ma aż tak dużo. Można sobie po prostu wtedy te wszystkie pola nawadniać. Także taka praca przy sobocie. Możecie sobie to jeszcze raz zobaczyć, jak to wygląda w Holandii. Życzę Wam wszystkich miłego weekendu i do usłyszenia.